Halo, halo, dzień dobry, witajcie przeserdecznie, przyjaciele. Dowiedziałem się coś, a bardziej zobaczyłem, że ktoś zrobił na mnie pranka. Nie wiem kto jeszcze, ale coś się stało z moim domkiem i zaraz się przejdziemy tam. Mam nadzieję, że się nie zdenerwuję, że wszystko jest okej, że to jest jakiś mini prank, który ogarniemy od razu, ale to się jeszcze okaże, bo chyba będzie grubo. Moi drodzy, na serwerze, nie wiem, co się stało, dosłownie mówiłem, że znowu mnie nie było jakieś 4 dni, nie nagrywałem, bo miałem filmy na zapas i nie nagrywałem, ale jestem na serwerze, jest pełno drzew, pełno kwiatków. Nie wiem, o co chodzi, czy to Kati właśnie tutaj posiała, czy ktoś inny, bo wiem, że jest nowa osoba na serwerze, matruner, i teraz nie wiem, kto to zrobił. Aha, tu jest dla ciebie... O, patrzcie, Wojan sobie ogarnął podłogę. A tutaj <laughs> nie chciało mu się. <laughs> A czemu ty masz jakiś taki hełm? Chłopie. Dobra, ciebie nie zabijamy, ty jesteś magiem Wojana. Aha, on sobie tu zrobił tylko dróżkę, no to już mu się w sumie nie chciało. A tutaj, a on sobie, o, prezent, dobra, prezent to nie jest nasza sprawa. Moi drodzy, witam serdecznie, jeżeli chcecie więcej odcinków z Wojanowic, 5000 łapek, i teraz serio mówię, 5000 łapek równa się od razu następny odcinek jutro. Dlatego zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej Wojanowic, więcej pranków i w ogóle. Chciałbym poznać też nową osobę na serwerze, mam nadzieję, że będzie okazja. Dzisiaj mamy tutaj kwiatki, jak wszędzie kwiatki, wszędzie, nawet na piasku są kwiatki. Ogólnie nie wiem w sumie, no wszędzie są kwiatki i zasiane drzewa, no tego tu nie było, z czego co pamiętam. To jest nadal tutaj. A wy co? Aha, patrzcie się na swoje koleżanki w domku. Rozumiem. Zrobiliście owieczka. Aha. <laughs> Nie wnikam, nie wiem, co tu się podziało na tym serwerze. No jest pełno kwiatków, jakieś słoneczniki i drzewa, nawet, o Jezus, ile tu jest drzew. Dobra, widzę swój dom i coś, już widzę, że coś jest z nim nie tak. Boję się. Boję się tam zerknąć, nie wiem. Boże, dobra, zacznijmy od tego. Czemu to jest jakieś wielkie drzewo, które nachodzi na mój teren? Na mój teren nachodzi i wielkie drzewo jest, okej. Tam jest chyba mój kot w ogóle, chyba od miesiąca tam jest, ale go też dzisiaj weźmiemy. Okej, nieważne. Mój dom to jest jeden wielki shit. O, co? A dlaczego? Co to za prank? Nie no, kto to zrobił? Jest różowo. Obstawiam, że to jest Kati. Wiesz, nie wiadomo, nie wiadomo. Obstawiam, bo zawsze to Kati różowa wełna i te sprawy, więc obstawiam, że to jest Kati. Nie wiem, co mam o tym sądzić. Jeszcze nie wiem do końca. Napiszcie mi w komentarzu, kto to jest, ale kurde, cały dom w dircie, kamieniu i żwirze. Jak ja to mam odbudować? No ale gdzie są moje itemy? Gdzie jest moje drewno? O, nawet... O Jezu, co tu się podziało? Gdzie jest i znowu podłoga? Tu jest, nie wiem, ja osobiście wam powiem, chyba szósty raz tu jest dziura. No to już żadna nowość nie jest dla mnie. A, tutaj jest mały remont. No czemu się ktoś nie podpisał? Aha, ale dirtu nikt ktoś nie oddał. Nie wiem, kto jeszcze to zrobił. Ja nie mogę. Całe to odbudowywać. No nie chce mi się teraz tego, ja chcę tylko podłogę ogarnąć. O Jezus, nawet tu no to jest Kati na stówek. Kati! Nie no nie... O Boże, no...
Nawet tu? Biedne koty, czemu nic nie reagowałyście? Dlaczego? Co ja teraz mam zrobić? W ogóle mam pomysł, moi drodzy, mam pomysł. Jak już jest rozkopane, to w sumie zróbmy tak, że zrobimy od razu sobie podziemia. W sensie wykopiemy sobie tutaj taki dołek równy i żeby tu były po prostu moje podziemia, okej? Tak mi się wydaje, że to będzie dobry plan. No bo nie wiem, no już chcę to wykorzystać w sumie i chcę tu sobie... Czekajcie, nie wiem, jak głęboko to zrobić, może tak? To bym musiał to tak wykopać, żeby tu mieć miejsce na podziemia moje, bo chciałbym to jakiś magazyn w końcu zrobić, żeby mieć wszystko posegregowane, a nie jakoś porozwalane, bo nie wiem. O Jezus, co? Aha, pamiętacie, że ja pod swoim domem mam wszystko ogólnie, także to też jest żadna nowość, nie wiem, co teraz mam zrobić. Nie wiem, czy to... Dobra, jeszcze jeden poziom niżej, zobaczymy jak to będzie. Nie wiem jeszcze, jakie te podziemia będą, ale to się wszystko okaże, tylko chcę sobie wyrównać tutaj teren, żeby było z głowy. No nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, ale wydaje mi się, że tak, że to będzie wykorzystanie terenu tak naprawdę. Nie wiem, czy mogę tu kopać, bo teren mój jest tutaj, ale dobra, na razie wykopiemy tu i tutaj sobie ogarniemy powoli. Chcę tylko to wykopać, żeby mieć taki prostokącik. Oczywiście podłogę od razu stawiamy tutaj, bo... No nie wiem, <laughs> nie wiem, co się z moim domem stało i komu się nudziło. <laughs> No dobra, no Wojanowi może też być to Wojan, niekoniecznie, może to być fake po prostu, że Wojan dał ryżą wełnę i niekoniecznie to może być Kati, bo ja Wojanowi też zrobiłem pranka, no to, ale jeżeli to jest Kati i tak obstawiam, no to wtedy muszę ja teraz Kati jakiś prank zrobić, jeszcze nie wiem jaki, ale ja coś wymyślę i coś mocnego, coś mocnego. O Jezu, tu też, to trzeba całe potem wykopać, czekajcie, bo nie wiem, dobra, tutaj to zakopmy w ogóle, tutaj to zróbmy tak, żeby to było, nie wiem, po co to tu jest. Nie mam pojęcia, po co to tu jest, po co to tu jest, ale tu robimy podłogę, w sensie chcę tak zrobić, żeby nie było tej dziury denerwującej. I tu, o, aha, co tam jest? O Jezu, co tu się stało? Ja nie mogę. Dobra, to to skopiemy. O, już jest na razie ładnie wygładzone, bardzo mi się to podoba, przyjaciele. To też trzeba całe wyrównać. Zaraz jakąś podłogę tu będziemy musieli zrobić. Nie wiem, czy ja mam w ogóle wystarczająco dirta, żeby tutaj to postawić. Co ja mam teraz zrobić? Widzowie, help me! Widzowie, please help me. Co ja mam zrobić? Czekajcie, dobra, to skopmy jeszcze. Okej, zabudujmy sobie to na razie. Na razie po cichutku, powolutku. Bo chcę sobie wygładzić teren. Nie wiem, czy to dobry plan. O Jezus, spadłem tu. Aha, ja mam tak o nie! <laughs> Zbugowana gierka, widzowie. Postawiłem klocka i się nie postawił klocek, także to nie moja wina. Ej, dajcie mi to. Ty! Zbugowana gierka, aha. Tak mi się wydaje, znaczy obstałem, że mój net po prostu, a nie zbugowana gierka. Dobra. Chociaż nie, no stawiałem się kloce, dobra, nieważne. Tu jest wygładzony, okej, ten teren jeszcze bym chciał. I tutaj będzie właśnie wejście jakieś takie. No coś się skombinuje, widzowie. To jest wszystko w budowie. O Jezus, jak się ciemno robi. Co się tak <laughs> noc się robi. Fajnie ciemno, mam... Aha, trzy pochodnie. Oczywiście, wiecie co, i tak tu poświetlam, bo Zaraz jakiś syf nam się tu narespi. Okej, tutaj trzeba to skopać. Dobra. Nie wiem, jak wielkie to robić. O Jezu, co tu robić? Aha, już pamiętam, co tu ta wełna robi, okej. To skopmy jeszcze. Aha, to na ten poziom. O Jezu, jak to jest wysoko. Chcę to wyrównać całe, właśnie do tego, jak to jest zniszczone. Ale, aha, o, będzie idealnie. Ale kurde, mój dom wygląda jak totalny... Dobra, nie przezywajmy już tego domu. On już jest biedny, on już jest taki zrujnowany. Kurde, pranka mi zrobi. Ja w ogóle jestem, nie, no... Pierwszy raz przez kati, jeżeli chodzi o kati, to chyba pierwszy raz jestem przez kati sprankowany. O, jest elegancko, jest elegancko. Nie wiem, czy to też skopywać, na razie nie, na razie zostawmy to tak. I tutaj będziemy robić potem, znaczy dzisiaj nie, dzisiaj raczej nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy jak z czasem. Może zrobimy, może nie, te podziemia. Tutaj to bym jeszcze skopał, bo tu zrobimy sobie ściankę. No i tutaj będzie dużo troszkę kopanka. I to też chyba setnę, no. To też zetnę, bo tu chcę do poziomu to zrobić. I to też będzie ścinane tutaj. I tu, to tutaj podłogę zrobimy. Pyk, pyk, pyk. Tak do wyrównania. Ja chcę tylko to wyrównać, żeby zobaczyć, jak to będzie i zaraz wychodzimy i to zakrywamy, bo kurde, może to będzie taka jakby mini tajna baza, może coś się ogarnie. Tak chciałbym zrobić, żeby to w sumie była tajna baza, będzie spoko. Na razie to zabudowuję tymi randomowymi klockami, bo nie chcę się tym bawić. Okej, do tego poziomu będę to musiał skopać, czaję. Tu też będę musiał zabudować. No nie chcę tutaj wpadać w tej dziury już. Koty mi miauczą moje. Biedne koty. O, no jest, ale Jezu, jak to będzie piękniusio. Nie wiem, czy to też kopać. No dobra, na razie zostawmy tak, jak jest. Okej, widzowie. Mój dom to ruina. W sumie ja pod domem już miałem to. No, jeżeli chodzi, no to chyba... Dajmy na to, że kati to zrobiła. No nie wiem, czy to kati była, ale napiszcie w komentarzu. Co ty tam... Czy to był creeper? Ja tam widziałem creepera, ale nie zwracajmy na to uwagi. No Jezu, kolejny luźny odcinek będzie w takim razie, kurczę, bo chciałem dzisiaj coś porobić ciekawego, a dzisiaj będzie ogarnianie ruin. <laughs> Tak naprawdę. Dobra, to jest na poziomie. Elegancko. Czy to jest wszystko? To, czy nie? No na razie okej, niech tak zostanie. To wyrównamy. Tak robimy, to wyrównamy. Okej, to wyrównajmy to. A nie, to będzie musiało być skopane chyba. Tak, bo tu będzie ścianka. Ja chcę cały mój teren wykorzystać. Niech to będzie na moim terenie. Okej, nie wiem, co tu robi to w ogóle, nie mam pojęcia. Ale zetnijmy sobie to, pyk. Okej. Pyk, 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 pyk. No wszystko jest tu gotowe. Tutaj nic nie ma, nie. Mogę tą pochodnię zebrać? Mogę. Dobra, proszę, ja tu muszę oświetlić, bo mi znowu się zaraz coś będzie zaczynać respić. Ale w sumie wiecie co, chyba bez sensu to kopię. Ale dobra, już to skopię, jak już jest tak mało tutaj do wykończenia, to... Co tu się dzieje? Czemu tam się coś oświeciło? Okej, tą ściankę jeszcze wykopiemy i tyle. A tu zabudujemy. No to też w sumie jeszcze skopię, ale tutaj nie, tej ścianki już nie. Okej. Wszystko jest elegancko. Elegancja.
Nie wiem, co tu jeszcze będzie tak naprawdę. Może jakiś enchant poogarniamy. Znaczy wszystko takie najpotrzebniejsze rzeczy prawdopodobnie. Ale jeszcze nie wiem do końca, jak to będzie. Jeszcze do końca nie wiem. Dobra, to sobie pozbierajmy. Co jeszcze? Wszystko? To jeszcze, dobra, to sobie zabuduję w sumie. O Jezu, tutaj też jest taka ruinka. Okej. I to trzeba zabudować. Ale fajnie, fajnie w sumie, że ta dziura była teraz taka odkryta, bo wpadł mi pomysł właśnie na ten. Na podziemia jakieś. W sumie mało miejsca w tym domku. Dobra, i to jeszcze dokończymy i będzie sio. Czemu tam jest pochodnia u góry, to też nie pytajcie, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co tu się <laughs> stało w ogóle. Dobra, jest rewelacyjnie. Dobra, to potem będziemy... O Jezu, co się dzieje? To potem będziemy dokończyć, na razie to nie będę kombinował. Pyk, tym syfem to zakleję. Mogę tą pochodnię zepsuć, dzięki. Okej. Jest perfekcyjnie, tylko nie wiem, tu będą się potwory respić. Okej, tu jeszcze to tylko zniszczyć. Jest perfekcyjnie, widzowie. No i teraz to będzie chata. Ale dobra, najpierw wyjdźmy stąd. Wychodzę stąd i chciałem to zakryć na razie. Chcę, żeby to było takie w miarę tajne, ale kurde, ale to mogę podziemia sobie walnąć w ogóle. Okej, mamy to ogarnięte. Nie wiem, czym to zakleić, bo nie mam bloków w ogóle na tyle wszystkich. Mam, <laughs> no, kobla mam zawsze, to jest akurat standard. W sumie mam... Nie wiem, chciałbym to w sumie zieloną wełną chyba zrobić. A przede wszystkim to bym musiał to zniszczyć całe. I chyba zieloną wełną to ogarnę. Tak mi się wydaje, że to będzie dobry pomysł. Chociaż jeszcze nie wiem. O Jezu, to też by... O pierdziele, wszystko jest zmienione. Ile mamy zielonej wełny? Chociaż mamy trawę, lol, ile mamy trawy? Wiecie co? Chyba że trawą to zrobimy. Na pewno moje terytorium trzeba zaznaczyć, trzeba skopać całą tutaj różową wełnę. Nie mam pojęcia, jak to zrobi. Dobra, trawą to chyba zrobię, jak już tu jest trawa, to nie będę tutaj cudował. Tak mi się wydaje, tylko zaznaczę po prostu, że to jest mój teren. Na zielono, standardowo. Ale dobra, przynajmniej mamy... Aha, tutaj muszę tak robić. O Jezu, to będzie spadać na dół. O Jezu, nie chcę niszczyć zieleni, halo. Dobra, cały zestaw został skopany. Potrzebuję teraz na sam początek zielonej wełny. Okej, i tej trawy w sumie też od razu. Gdzie jest trawa? I jeszcze wezmę więcej tej zielonej wełny. I gdzie jest grass broki? Na razie tyle, bo chcę tylko zrobić przejście tutaj. O Jezu, tu, aha, tu było po prostu wejście do domku. Dobra, czyli tak, na początek tak. Tutaj również, pyk. Mamy przejście, rewelacja. O, trzeba cały teren znowu zaznaczyć. Powiększyłbym se go, <laughs> ale nie będę taki. Nie będę oszukiwał. Okej. Całe zaznaczymy znowu zieloną wełną. Okej. Moi drodzy, dajcie znać, czy chcecie więcej takich luźnych odcinków właśnie z budowania i w ogóle takich rzeczy. Bo to na luzie mogę wam ogarnąć. Coś słyszę. <laughs> Płaszczki. Płaszczki, proszę, idźcie sobie. Nie przeszkadzajcie mi w budowie. Ja chcę dokończyć swój domek.
Aha, brakło. Dobra, mamy do końca. O, mamy to, mamy to, mamy to! Grass bloki. Nie wiem, czy mi opłaca się wykorzystywać to, ale dobra. Walić. Aha. Okej. Nie wiem, co mam z tym zrobić przede wszystkim. Z tym żwirem, który mnie będzie pewnie denerwował. O Jezu, ale ja tego za mało tej trawy będę miał. Kurde! Idziemy nyny, bo mnie... Dobra, wiecie co? Z łuku was potraktuję i to ostro. Nie, nie, lag, nie, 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 to jest lag, moi drodzy, to jest lag. To jest lag serwerka. O nie, latają. Aha, no czemu was laguje? Halo! I macie... O Jezu, was jest trójka! Nie lagujcie, please. Chcę was zabić. O Jezu, ale mam zeza. Pa, one lecą na mnie i... O, zginął. O, zginął. Ty na hita. A ty co? A, już <laughs> odleciał. Wystraszył się. Koledzy mu zmarli, to on od razu poleciał do domku. Dobra. O nie, brakło. I co ja mam zrobić? O, ale tu będzie ładnie. I co to było? Aha, coś się sknopersiło. <laughs> Dobra, na razie. Jezus, ten żwir mnie będzie irytował, ale to innym razem zmienimy ten domek. Teraz najwyżej to na wszelki wypadek, to... Chociaż dirtu mamy mega dużo, ale to wezmę cały. Na razie z grass bloków to zrobimy. A potem do końca dirtem. Okej. Chociaż użyję troszkę dirtu, żeby to się potem zakleiło fajnie. Dobra. Dobra. Tak na zmianę będę używał zaraz. Żeby to się fajnie szybko zrosło, nie chce mi się czekać. Dobra, teraz troszkę tego grasu. Okej. Tutaj troszkę... O Jezus! Czy teraz drzewo nagle wyrosło, czy mi się wydawało? Może to są zwidy? Nie mam pojęcia. Okej. Dobra, te grass bloki sobie już zostawię. To się zrośnie. Dobra, mamy ogarnięte. <laughs> Mniej więcej. Czy ja nie pamiętam, czy ja tutaj coś miałem w ogóle. Chyba miałem trawę i kwiaty, ale dobra, na razie to walić. Zrobimy sobie na sam początek. Nie wiem, no... Aha, to też trzeba, kurczę. Wszystko tutaj jest poniszczone. O, tu jest fajnie, dobra, to mogę całe zrobić. To jest też pod tym? Nie, pod tym nic nie ma zrobione. Tylko na widocznych miejscach to jest zrobione. Dobra. I całe zielona wełna. Pyk, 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 pyk. A ja miałem wejście w ogóle z diamentów. A to też beczka. O Jezus, nie, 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 nie. Co się dzieje, widzowie? Przepraszam, jakieś problemy z serwerkiem są, albo z moim internetem. Przepraszam. Okej.
Dobra, wszystko. Jeszcze to. Halo? Nie, nie laguj, dziękuję. Dobra, to jest ogarnięte. Czekajcie, mały remont. To jest wszystko pozmieniane. A kwiatki. Jezus, jak super. Zasiejmy sobie kwiatki przed domem. Nie, teraz jest przepięknie. Dobra, wymienię sobie tylko te bloki, które tu były. Tak, żeby było, wiecie, chociaż prestiżowo. O nie, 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 nie. <laughs> Dobra, walić już. Nie będę tam szedł specjalnie do góry, żeby tego robić. Dobra, to i to. Dobra, to było naokoło. A to było tutaj, przy wejściu. Przepraszam. No jest znacznie lepiej, znacznie bogaciej. <laughs> Ale syf. Co się dzieje z tym blokiem tam? A ty co tu robisz? To jest trawa? A trawa zbugowała się. Okej, tu mamy drewno, dobra, to na razie zostawiam. Nie będę całego domku robił, to będzie przesada. O nie, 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 nie. Nawet z skrzynki. Moi drodzy, dzisiaj jakiś problem mam. Nie wiem, czy to jest z moim netem, czy co. Chodźmy po mojego kotka, bo mój kotek tam jest od... Nie wiem od ilu, choćby od miesiąca. Muszę po niego iść jak najszybciej go zabrać. Czemu to jest złoto? Ty, kradniemy te złoto, może ktoś się zapomniał i nie skopał. Widzowie, akcja złoto. <laughs> Nie, biorę je, biorę je. On jest opuszczony, nikt go nie chce teraz. O, cześć, to jest mój kot, faktycznie. Co tu robi jakiś ten redstone? Dlaczego? Dobra, nie wnikam, nie wnikam, moi drodzy. Nie wiem, co tu robi redstone, ale ja mam plany. Ja <laughs> mam plany. O, nie ma świnek. Czy tam są jakieś ryby? Są jakieś ryby, no to spoko. Myślałem, że w tym akwarium jest bieda. Dobra, idziemy po te Skaczę tu wysoko, nie. Doskoczę tam. <gasps> Jezu, już bym nie doskoczył. Pada tam. Patrz, tu nie pada, tam pada. Sahara tu jest, no dlatego. Dobra, zbieram to. O Jezus. Przestań lagować, please. Okej. O! Co tu robi redstone? Dobra, to jest dużo zagadek, moi drodzy. To jest dużo zagadek. Piszcie, czy są tu jakieś zagadki na tym serwerze, bo dawno mnie nie było właśnie. Dużo się pozmieniało, sprankowali mnie ludzie nawet. No, ogólnie jest zabawnie. Czekajcie, nie wiem, gdzie zrobić potem to tajne przejście. Na razie może, nie wiem, walniemy sobie tu. Wiecie co, na razie, no walnę to prowizorycznie, to walnę tutaj drabinę zaraz zrobię. Okej, nie, to będę musiał też skopać jeszcze. To będę musiał skopać jeszcze. Bo tutaj damy również podłogę. Aha, nie, tego nie miałem niszczyć. <laughs> Tego nie miałem niszczyć, to miałem zniszczyć i to. Całe tutaj to wszystko. Bo tutaj damy od razu sufit. Tylko nie wiem, czy ten sufit będzie tak wysoko. Da się to podzielić na kilka pięter? Nie, no będzie ciężko. Nie wiem, jakoś to wygospodarujemy. No coś się ogarnie, widzowie, to. No będzie proste. Czemu to jest cobblestone? Nie wiem. Okej, teraz to. Całe to trzeba zniszczyć. Ja nie mogę. O, co się dzieje? Czemu tu nie ma kobla? Czy mam wrażenie... O, to trzeba też zniszczyć. Tędy wychodziłem. Elegancko.
Teraz to. Dobra, no muszę to zniszczyć, widzowie. Musicie chwilkę zaczekać. Już jest tego mało. Nie wiem, co dzisiaj się z serwerem dzieje, czy ja mam problemy z internetem, czy co. Ale takie cofki są jakby. Nie wiem czemu. Dobra, słyszę zombie. A pode mną są zombie. Kurde. Nie wiem, co ja mam teraz zrobić. O, emeraldy, czyli to są moje drzwiczki, fajnie. <laughs> Fajnie, fajnie, trafiłem sobie na drzwi. O, wszystko? Patrzcie, wszystko. Jak szybciutko poszło. Dobra, wszystko pozbierajmy, żeby syfu nie było, trzeba posprzątać. Aha! Czaję, no widzicie, nie mogę tego podnosić nawet. Czyli oni tam są wszyscy. O Boże, co ja mam teraz zrobić? Podnieść to. Mogę podnieść. Wow! Dobra, chodźmy do góry szybko, idziemy zrobić drabinki i będzie tu zejście na dół. No jeszcze nie wiem, co tutaj zrobimy dokładnie. Czekajcie, mamy drewno? Powiedz, że mamy drewno. Nie róbcie sobie mnie w konia. Dobra, to. Patyki. Nie wiem ile, nie wiem ile. Dobra, zróbmy na razie tyle. No nie, nie starczy, kurde. Jeszcze jedna. Muszę jeszcze jedne walnąć. Okej. Teraz już starczy. Dobra, skopię to szybko. Tu będzie na razie prowizoryczne wyjście. Nikt o tym nie wie. <laughs> Tego na pewno nie widać. Ale tu będzie moja taka, no niby tajna baza, nie wiem, coś tutaj zrobimy. To jest mój teren ogólnie. Nie wiem teraz, jak to znaczy na pewno tu będą jakieś pokoje, nie? Ale nie wiem, czy to zrobić, żeby to było takie wysokie. Teraz nie mam pojęcia. Jakoś się to ogarnie, kurczę. Fajnie, że mamy dużo miejsca tutaj przygotowanego. To mnie akurat cieszy. Jest troszkę ciemno tutaj, ale jakoś będą musieli przeżyć. Dobra, damy tu jeszcze pochodnie. Żeby mi się tu nie respiły, bo tam jest... W sumie tam na dole, czekajcie, ja zwalczę te potwory. Dobra, ja idę zwalczyć. A, lecę! I tu się porespiło pewnie. A nie mamy pochodni. Jest tu węgiel? Powiedz, że tu gdzieś wisi węgiel. Powiedz, że gdzieś wisi węgiel, no błagam. No nie gadajcie, że węgla nie ma. Nie ma węgla, jest żelazo. Dobra, musimy wyjść stąd, trudno. Jedna pochodnia musi wystarczyć, ale wątpię. <laughs> Dobra, wychodzimy stąd. No ja nie chcę, potem najwyżej to ogarniemy przed budową właśnie tego tajnego tego. No, wiecie, o co chodzi. Gdzie ja wychodziłem? Dobra, nieważne, wykopmy się nową stroną. Dzień dobry. Tu jest wyjście. Wychodzimy z mojej tajnej bazy. Na razie ją może zakleimy jakoś, nie wiem, dirtem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zostawimy tam najwyżej ten... O, skrzynka się zbugowała. Nie mogę otwierać skrzynek. Nie wiem, co się dzisiaj... Ej, tego kota miałem zabrać. Co ja robię? Tego kota miałem zabrać. Aha, fajnie. No, widzowie, nie wiem, dzisiaj coś z netem jest, przepraszam. Ja chcę kotka. Dobra, bierzemy kota i idziemy do domu. Czemu mnie tak cofa dzisiaj? Dlaczego, widzowie? A dzisiaj jest naprawdę chillowy odcinek, dawno takiego nie nagrywałem. A też jestem zmęczony w ogóle. Muszę powrócić do tego regularnego nagrywania, bo ja dawno tak nie nagrywałem. Chodźcie. Czy chodźcie, jedna osoba niech idzie. Chodźcie szybko. Kam, kot. Idziesz?
Hej. Idzie, jaki zawijasy robi, dobra. Chodź kocie, kurde, bo tu jest wszędzie jakieś kwiaty, w ogóle jakieś pola. Ja nie mogę, tam jest nadal tak dużo zwierząt, fajnie. Chodź kocie, o, tele pierdłeś się, fajnie, chodź do góry. Potrzebują cię, cała rodzina cię potrzebuje, nie było cię miesiąc w domu. Ale będą źli na ciebie. O, chodź tu do góry. Idzie, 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 jest, jest. I rodzina w komplecie. A je, moi drodzy, rodzinka w komplecie. <laughs> Ja dzisiaj był chillowy odcinek, ogarnęliśmy sobie mniej więcej chatę. Co prawda tego na razie nie będę zmieniał. O kurde, nie, bo no nie chce mi się tego, kurde, bo to jest tyle pracy. Potem to ogarnę, nie, bo to muszę całe na drewno wymienić. Ale dobra widzowie, jest bogate wejście, mamy ogarnięte ten i nawet będzie podziemia będą ogarniane. Na razie to tyle, ja bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, subskrybujcie kanał i widzimy się w następnych filmach. Dajcie znać, czy chcecie więcej. 5000 łapek. To był taki luźny odcinek, ale za niedługo powracamy. Tak jak dawniej będą odcinki, moi drodzy. Tak jak dawniej będą odcinki. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i elo.